Cześć wszystkim, Myszu z tej strony. Mam dzisiaj do Was gorącą prośbę. Otóż wiem, że niektórzy z Was na pewno są większymi przekosiorami w informatyce niż ja, więc proszę tych z Was, aby mnie wysłuchali dokładnie, bo nie chciałbym później bulwersować się na Was w komentarzach, że podacie mi rozwiązania, które ja już z góry odrzuciłem. Więc po prostu jeśli będą takie, to niestety będę je bezpardonowo usuwał. Otóż problem mój zasadza się do tego, o czym wiedzą zapewne już ci, którzy byli u mnie na live'ie jakiś czas temu, że mam problem z Minecraftem i to problem dosyć dziwny. Otóż wszystkie serwery poza moim lokalnym wyświetlają mi się z informacją can't reach server. I z góry uprzedzam, mam forwardowane porty, mam odblokowane porty, mam nowego Minecrafta, najświeższego, w sensie 1.2.5 tam bodajże na obecną chwilę. Usuwałem wszystkie pliki z Minecrafta, włącznie z serwerem, włącznie z folderem .minecraft, z Minecraft exe. Resetowałem komputer, resetowałem router, robiłem praktycznie wszystko, co tylko mogłoby pomóc. Wyłączyłem, znaczy dodałem do wyjątków Minecrafta w firewallu, wyłączyłem firewalla i systemowego, i dodatkowego, wyłączyłem antywirus, wyłączyłem antymalware, wyłączyłem chyba praktycznie wszystko, co mogłoby jakkolwiek wpływać na trafik ruchu internetu i nic nie pomaga. Cały czas wyświetla mi się informacja can't reach server, mimo że wiem, że te serwery na pewno są online. Mogę wejść tylko na mój serwer, jeśli jest na lokalu. Jeśli udostępnię go globalnie, to najpierw pokaże mi go jako dostępnego, ale gdy tylko spróbuję się zalogować, tam Minecraft chwilę pomieli, potem wyskoczy informacja, że przekroczono limit czasu połączenia, a następnie znów ten serwer, który jeszcze przed chwilą był rozpoznawany, także pojawi się przy nim informacja can't reach server. Pojawiło mi się to kompletnie znikąd, nie wiem, co mogło na to wpłynąć, a to jest dla mnie dziwne o tyle, że jeszcze całkiem niedawno, bo ze 2-3 dni temu, w sensie przed live'em, czyli teraz powiedzmy no z tydzień temu, byłem na serwerze Kupsona, byłem na jakimś jeszcze serwerze i nie było problemu z tym, najmniejszego. To się pojawiło dosłownie znikąd, praktycznie z dupy. A jeszcze taki numer był wcześniej, że miałem wersję 1.2.4 dosyć długo, bo nie chciało mi się update'ować do 1.2.5 ze względu na Optifine.
I zanim zupdate'owałem inaczej, to, że zupdate'owałem Minecrafta do 1.2.5 było przyczyną tego, skutkiem tego, że Minecraft zaczął mi się nagle na potęgę crashować. Nie mogłem w moim świecie z Let's Playa przejechać kolejką z jednej wyspy na drugą, bo gdzieś tam w jakimś odcinku Minecraft po prostu dostawał black screena, wyłączał się, dziękuję. To samo działo się, gdy próbowałem stworzyć nowy świat. Minecraft w trakcie tworzenia dostawał black screena, dziękuję. Dlatego zupdate'owałem Minecrafta do 1.2.5 i niestety, no, nie wiem, czy od tamtej pory, w każdym razie jakiś czas coś mi się dzieje z Minecraftem. Nie mam pojęcia, co może być tego przyczyną. Jedyne programy, jakie ostatnio instalowałem, to już wam dokładnie powiem, tylko sobie znajdę je w folderze. Programy, które ostatnio instalowałem, to jest PC Fresh i IObit Malware Fighter. Wcześniej korzystałem z Malwarebytes Anti-Malware, ale tam mi zaczęła licencja wygasać powoli, więc zaopatrzyłem się w IObit Malware Fighter Pro. I nie wiem, czy sądzicie, że to może mieć jakiś wpływ na to, co się dzieje teraz z Minecraftem? I uprzedzam od razu, że na przykład takie gry jak Team Fortress, czy generalnie gry w sieci, nie wiem, co jeszcze może być, Dead Island, to wszystko działa bez zarzutu, Skype działa bez zarzutu. Wszystkie praktycznie programy, które korzystają z sieci,